대교 사거리입니다.
Found myself smiling more. The moment you leave, I feel down again.
Jesteśmy ponownie na Haenyeo Mall i tutaj są miejsca, gdzie można spróbować ramena. Oczywiście wioska jest takim must have'em, do którego trzeba iść, będąc w Busan, myślę. Patrzcie, no z takim widokiem, no najlepsze miejsce chyba do obserwowania, posiedzenia, spędzenia czasu, wypicia kawy. Jak widzicie, tu na dole, my jeszcze pewnie będziemy tamtędy szli i to jest taki walking space, gdzie przy brzegu właśnie można sobie pochodzić. Później jest przejście na drugą stronę tunelem. Zobaczymy, bo dzisiaj mamy ambitny plan pójścia na Taejongdae piechotą. Zobaczymy, czy nam się to uda, więc zostańcie razem z nami. Się patrzeć, coś tam poczaić.
I talk to myself on the floor just to feel less alone.
Siedzieć i jeść coś tutaj. Jak w większości koreańskich miejsc warto przyjść troszeczkę później, ponieważ o tej godzinie wszystko jednak jest zamknięte. Był tam taki fajny sklep, gdzie kupowałam wcześniej pamiątkę właśnie z tego miejsca, pocztówkę na ścianę do przywieszenia, ale właśnie o tej godzinie jest zamknięty, więc radzę jednak 11, 11:30 około przyjść tutaj w tym czasie, żeby wypić sobie kawę, kupić jakąś pamiątkę, jeżeli lubicie zbierać magnesy lub pocztówki. One nie są całe pomalowane. To jest właśnie słabe, że oni nie pomalowali tego do końca.
I swear that I'm trying my best. You tell me the stress shouldn't be a friend. I wonder where I end up next on the corner of hope.
No, minęłyśmy tunel, który jeszcze będziemy widziały, kiedy będziemy wracać tą samą chyba drogę, tak myślę. A teraz idziemy w stronę Taejongdae brzegiem morza. Zobaczymy, czy uda nam się tutaj przejść. Niby mapy pokazują, że jest taka możliwość, ale <laughs> droga nie wygląda jakoś zachęcająco. Jak widzicie, jest pełno kamieni, a my idziemy tutaj bardzo małą dróżką, taką prawie już rozpadającą się. I dam wam znać, czy dojdziemy w późniejszym etapie.
So hold my hands out for a minute.
I let you know when to let go.
I jak już Wam wcześniej wspominałam, na takich ważniejszych miejscach, miejscach, gdzie często Koreańczycy bywają, chodzą na spacery, są wystawione kamyczki poukładane jeden na drugim, a są po to te kamyczki, żeby spełniły im się życzenia, które złożyli w czasie układania tych kamyczków.
You give a little love with a little sun. Everywhere you go, everywhere you're running. You never say a word, even when it hurts. Everywhere you go, everywhere you're smiling.
Nie jest to lekka ścieżka, ale też nie należy ona to do jakichś bardzo wymagających. Trwa to jakieś półtora godziny z przejścia z jednej z wioski do Taejongdae, ale widać, że ścieżka już trochę przeszła, sporo ubytków, ale myślę, że na spokojnie można ten kawałek przejść. Oczywiście, jeżeli macie czas. Jeżeli nie macie czasu, to warto skorzystać z komunikacji miejskiej. Mi się wydaje, jakbym przeszła z 20 km, a to się okazuje, że nawet kilometra nie przeszliśmy. Zostało nam 3,9 km do Taejongdae.
You make it look easy, I don't understand how
Nagram was zdjęcie. Są też oczywiście miejsca w takie obserwatorium, gdzie możecie sobie podpatrzeć na statki w Busan.
you're running.
Tego nie czujecie, ale jesteśmy teraz na takim mostku pomagającym właśnie przejść przez większą dziurę. Na szczęście wszystko tutaj jest stalowe, czyli przygotowane na spacerowiczów. Jednak nie widujemy tutaj za dużo obcokrajowców, raczej jesteśmy jedyni. Sporo jest koreańskich piechurów.
Dreaming again. The moment you leave, it goes blank in my head.
Ja przez moment się myślałam, że
Feels like my bed is on fire when I'm sleeping alone.
oczywiście, jako że jesteśmy w Korei, to mamy mnóstwo schodów, czyli pod górkę z górki, pod górkę z górki. A nie wiem, czy pamiętacie, to miejsce tutaj miałam mój film właśnie także z Taejongdae, który podlinkuję Wam w jednym z rogów. I dzisiaj myślę, że pójdziemy do Muzeum Haenyeo, żeby trochę tak wyróżnić ten dzisiejszy dzień i vloga. Tak myślałam i trochę żałuję, że Wam nie dałam znać, że będziemy na taką ścieżkę iść, to byście przygotowali jakieś pytanie Dla mnie i dla moich sióstr, co byście chcieli wiedzieć. Dobra, idziemy, bo kolejne schody nas czekają oczywiście. Uwaga dla Was, jeżeli chcielibyście przejść taką ścieżką z takimi widokami, ale na sił Wam by nie starczyło, to pamiętajcie, można tutaj wejść schodami co kawałek tak naprawdę są takie schody i możecie wejść i bez problemu na przykład przejść sobie kawałek. Nie ma problemu. A myślę, że dla tych widoków jest warto. Fajne zdobienia na tych schodach mają właśnie poukładanych kamyczków. Widać, że tutaj ktoś się bardzo postarał, żeby ładnie wyglądało. Można sobie różne zdjęcia porobić na tle skał albo na tle oczywiście morza. Jako że jesteśmy w Busan, musi być ich dużo. Patrycja w Polsce morsuje, dlatego dla niej zimna woda nie jest straszna. Ja zostaję w moich szucach. Mogło zabraknąć dróżki dla zdrowotności. I oczywiście coś pięknego, czyli róże, których jeszcze nie ma.
You make it look easy. I don't understand how you can love me the way that I am. You give a little love with a little sun. Everywhere you go, everywhere you're running.
Ostatnio jedliśmy kimbap razem z glonami, takimi świeżymi glonami i owocami morza. Także jest możliwość zamówienia tutaj tego pysznego ramionu z owocami morza, który tak fajnie wyglądał. Myśmy nie zamówili, bo Eliasz nie je pikantnych rzeczy.
You make it look easy. I don't understand.
Powiedziała mi, żebym pokazywała wam bardziej tą ładną stronę, więc patrzcie sobie tutaj na morze, a my jemy lody. Ja mam z zieloną herbatą za 4000. Patrycja kupiła także sobie kawę i mówi, że jest bardzo dobra, więc polecamy. Polecajko, lody też są pyszne, chociaż kręcone to nie są takie klasyczne, sztuczne kręcone, ale naprawdę fajne i maślane. Muszę jeść, bo się już topią.
How you can love me. You make it look easy. I don't understand how you can love me.
Tutaj mamy stroje, które kiedyś pływały Haenyeo i miały właśnie takie czapeczki, zabudowane t-shirty oraz takie kubraczki, jak widzicie. Sprzęt, który razem ze sobą woziły. Są boje oraz kosze, gdzie zbierały owoce morza. Mówiłam, już teraz są bardziej nowoczesne stroje razem z pianką, ale nadal bez butli. Nie tylko syrenki są z Jeju, ale także są z Busan, czyli mamy tutaj busańskie syrenki. Za mną tutaj znajduje się fish market, czyli możecie kupić świeże owoce morza i na przykład przy brzegu, jak wcześniej widzieliśmy, zjeść ryby. A na drugim piętrze jest muzeum, na trzecim piętrze mamy rooftop, czyli co to jest rooftop? A na trzecim piętrze mamy dach. Na przystanku autobusowym niestety musieliśmy zrezygnować z pieszej wycieczki. Nie są to w jakiś dobry, wygodny sposób połączone jednak, ale i tak ten krótka przejście było super. Nam się podobało. O matko, prawie kupę wam zeszła. <laughs> My to przeszły 40 godziny? No, nie wiem, ile zrobiliśmy, 5 kilometrów? Pewne przeciwności losu spowodowały to, że musiałyśmy zrezygnować, ale to i tak dobrze, bo jednak nie jest to w jakiś wygodny <laughs> sposób połączone, więc stwierdziłyśmy, że jedziemy autobusem, ale i tak fajny dystans zrobiliśmy, bo zrobiliśmy prawie 8-9 kilometrów takimi pięknymi widokami, więc było warto. Niestety ta końcówka nas trochę zawiodła, ale widzę, że tam już jakąś drogę robią, więc może kiedyś ładnie w jakiś fajny sposób to połączą. Ogólnie jest tam przejście, ale zostało ono zablokowane i nie było możliwości. Może kiedyś wznowią, to zobaczymy. Będę na pewno sprawdzała i dam Wam znać.
Tears for
Wkładamy nasz ramen. Wkładamy makaron do środka. Nasze saszetki oczywiście, jak klasycznie byśmy robili w domu. Tu, z tej strony, spiciness. Wkładamy, naciskamy jedynkę i wtedy siedziak. I jedzie. Oczywiście pamiętamy, żeby wyrzucać śmieci do plastika.
See my past like it's still around. But am I happy now? Am I happy now? Are you happy now?
Taejongdae makgeolli. Tylko lepiej, żebyś włączała i włączała. Mi chyba mniej wody nalała. Albo mi się tylko tak wydaje. Wow! A przyszliśmy tutaj dlatego, że chciałam Wam powiedzieć o historii tego pomnika. Jest to pomnik upamiętniający matki, które w trakcie inwazji japońskiej wysłały na front bliżej Seulu, północy Korei, swoich synów. I gdy usłyszały o tym, że synowie zginęli na froncie, przyszły tutaj do Taejongdae i popełniły samobójstwo, skacząc z klifu.
Pictures might last.
Tutaj byliśmy, to było całe jeszcze nienaruszone, a widzę, że już remontują. Nic nie widać, żeby się paliło.
Chyba że to zapobiegają, może susze idą.
No możliwe. Albo szkolenie. Mam nadzieję, że szkolenie. Nie no, bo jakby pożar był, no to tu by było... Patrz, bo tam jest ta droga, którą budują teraz.
To it all,
Ja nie wiem, czy ja...
different heights, but it's the same old fall.